Witam, z Tiger 2016. Dzisiaj akurat dostaliśmy prezent pod adres Mineralna 3 Łódź, kod pocztowy 91 603, Małgorzata Kubiec. Dostaliśmy bardzo ładny prezent, tylko akurat nie było podpisane. Zobaczcie sami. Osoba nie słucha debili, czyli jest poważna. Aparat cyfrowy. Robi HD. Widzicie. A wy się tak wkręcacie, ta osoba, która wysłała coś takiego, aparat cyfrowy Samsunga HD, nie słuchała idiotów, żeby wysyłać na wschodzie. Tylko wysłała pod ten adres, który ja podawałem, czyli Mineralna 3 Łódź, kod pocztowy 91 603, Małgorzata Kubiec. I dostaliśmy od fana. Bardzo ładne. Dziękuję. Nie wiem, kto wysłał, akurat nie było kartki. Bardzo ładny. Robi ładne zdjęcia. I chyba zacznę na tym nagrywać. Ogólnie zrobiłem teścik tego typu, że na tym nagram filmik, a wy ocenicie łapkami, czy lepszy jest to obraz z tego, czy lepszy jest obraz z telefonu. Ale to wkrótce będzie, zobaczycie to sami. Ogólnie pobawiłem się, bardzo ładne. Czarny, biały, bardzo ładny, mi się podoba. Nie ma co narzekać. Dziękujemy za taki ładny prezent i ogólnie dziękuję tej osobie, która wysłała, że nie słucha debili, którzy się wkręcają, bo reszta się wkręca i wysyła tam, gdzie chcą wysyłać. A później się dziwią, dlaczego paczka nie jest odebrana. Akurat bardzo miły fan. Bardzo mi się podoba. Ogólnie. Cieszę się z tego, że fan o nas pamięta i nie słucha idiotów w necie, tylko słucha nas, jak informujemy i zobaczcie. Ten fan po prostu dostanie od nas płytę. Bo mam dane do wysyłki tej osoby, tylko ta osoba się nie podpisała, ale są dane do wysyłki i wyślę dzięki temu, że wysłał pod dobry adres, ten dostanie, no po prostu ta osoba dostanie, bo nie wiem, czy to jest dziewczyna, czy chłopak, nic nie wiem, ale ta osoba dostanie przez to wszystko płytę od nas. Za dobre sprawowanie, za to, że nie są debili w necie.
A widzicie, że wam dupę ściska, że wysyłacie tam na stadion i myślicie, że dostaniecie płytę. Figa z makiem. Ta osoba, która wysłała, dostanie 100% płytę od nas, nową, czystą, nieodpakowaną, a wy płaćcie za swoje błędy. I mam z was bekę. Elo. <laughs>